Siema, z tej strony wasz ulubiony Hlebek. I w tym odcinku będę robił polski iceberg z FNAFa. Jeśli nie wiecie, co to iceberg, iceberg to zbiór ciekawostek od góry do dołu na obrazku góry lodowej. Im niżej, tym ciekawostki są mniej znane i bardziej tajemnicze. Jest to specjał wakacyjny, o którym mówiłem w poprzednim filmie o gadaniu, oraz specjał na 100 i 250 subskrypcji. Na 500 subskrypcji wleci film o wszystkich typach animatroników z FNAFa, a na 1000 tier lista wszystkich skinów z FNAFa AR. Więc opłaca się subskrybować, żeby wbić te 500 i 1000 subskrypcji. A więc zaczynamy! Paper Pale. Są to trzy lalki zrobione z papierowych talerzyków przez dzieci w Freddy's. Po raz pierwszy pojawiły się we FNAFie 2 jako easter egg na jednej ze ścian, następnie jako kolejny easter egg w biurze we FNAFie 3, jako grywalne postacie we FNAF Worldzie oraz dekoracja możliwa do zakupu we FNAFie 6. Rzeczą, o której nie wiedziałem, aż do robienia tego icebergu, to to, że Paper Pale posiadają imiona. Ich imiona to Paper Bonnie, Paper Freddy i Paper Buddy. Scott nie wysilił się, kiedy tworzył imiona dla Paper Pali. Youtooz. Jest to firma, która produkuje limitowane rzeczy o danej tematyce. Przykładowo figurki z FNAFa, figurki z różnych gier, filmów, seriali, pluszaki, przypinki lub kubki. Mówię tutaj o tej firmie, ponieważ dosyć niedawno zaczęła współpracę z FNAFem. Bodajże od powstania Security Breach i Fanversu. I sam osobiście też mogę się pochwalić jedną z figurek. I jest to Vanny. Jest ich dosyć sporo, a wszystkie z nich są limitowane. JJ. Jest to animatronik, który występuje we FNAFie 2 jako easter egg. Nie wiemy praktycznie nic na temat tej postaci. Wiemy tylko tyle, że jest i patrzy się na nas spod biurka we FNAFie 2 jako easter egg. Wystąpiła ona we FNAFie 2 jako easter egg, we FNAF Worldzie jako grywalna postać oraz jako jeden z 50 przeciwników w UCN-ie. Game Jolt. Jest to strona internetowa, na której można zamieszczać swoje amatorskie gry. Lecz znajdziemy tam też kilka dużych oraz płatnych produkcji. Jest to też strona, na której jest najwięcej FNAFowych fangier. Ponguj i Eleven. Są to polscy youtuberzy, którzy nagrywają filmy o FNAFowej tematyce. Ponguj nagrywa rzeczy związane z fandomem, czyli na przykład teorie lub newsy, a Eleven nagrywa gameplaye. Bonnie zamiast Freddy'ego.
Można wywnioskować po pierwszych trailerach FNAFa 1, że Bonnie miał zastępować Freddy'ego. Widzimy, jak Bonnie biegnie korytarzem oraz ściąga swoją maskę do kamery, lecz nie widzimy w ogóle Freddy'ego. Można również dojść do wniosku po obejrzeniu tego traileru, że w grze nie ma Foxy'ego, ponieważ jego mechanikę ma Bonnie, już jak wcześniej wspomniałem, a na trailerze nie widać nawet pirackiej zatoczki z FNAFa 1. Ignited Animatroniki. Są to jeszcze bardziej zniszczone wersje Witherów z FNAFa 2, które wystąpiły w grze The Joy of Creation. Jest to jeden z wielu fangame'ów FNAFa, jeden z bardziej popularnych. Same Ignitedy są głównymi antagonistami owej gry. W skład ich gangu zaliczają się Ignited Freddy, Ignited Bonnie, Ignited Chica, Ignited Foxy, Ignited Golden Freddy oraz Creation. Z czego Creation jest połączeniem wszystkich Ignitedów w jeden. FNAF World teasery. Są to chyba najmniej znane teasery z całej gry. Przedstawiają one na początku wszystkie animatroniki z FNAFa 1 do 4, które z każdym obrazkiem powoli, obrazek na obrazek zmieniają się w Adventure animatroniki z FNAF Worlda. Warto również wspomnieć o teaserze z powieszoną Adventure Mangle, który, jak już powiedziałem, przedstawia powieszoną Mangle z napisem: Widzicie, co wszyscy zrobiliście? FNAF Fanverse. Fazbear Fanverse, czyli FNAF Fanverse, to współpraca Scotta Cawthona i twórców popularnych fanowskich gier FNAFa, ogłoszona po raz pierwszy 21 sierpnia 2020 roku. Jak sam Scott mówi, projekt zakłada gigantyczną współpracę kilku twórców gier fanowskich, którzy przez lata stworzyli jedne z najpopularniejszych gier fanowskich w fandomie. Czyli w skrócie Scott zapłacił paru twórcom fanowskich gier, żeby stworzyli jeszcze większe, jeszcze lepsze gry fanowskie. Między innymi dostaną też własny merch, jak już mówiłem wcześniej przy Youtooz. Płatki FNAF. Jest to jeden z rzadszych produktów we franczyzie FNAFa, ale udało mi się znaleźć parę płatków z FNAFa. Pierwsze płatki to Nightmare Puffs. Są to płatki typowo czekoladowe z pudełkiem z Freddym jedzącym je. Nie ma w nich praktycznie nic niezwykłego, poza tym, że to są takie najzwyklejsze płatki czekoladowe. I z rzeczy wartych dodania, z tyłu opakowania po tych płatkach jest maska Freddy'ego do wycięcia sobie. Następne płatki to płatki od Funko, nazwane po imieniu Freddy'ego, czyli po prostu Freddy Fazbear. Są to też takie najzwyklejsze płatki, tylko że pokolorowane w takie jaskrawe kolorki. I w środku jest figurka Freddy'ego.
Oczywiście z Funko. Scraptrap miał mieć wygląd Burntrapa. Chodzi tu o to, że fandom był przerażony, kiedy po raz pierwszy zobaczył wygląd Scraptrapa, bo stwierdzili, że nie wygląda jak Springtrap z trójki, tylko jakoś taki bardziej koślawy animatronik. Miał w sobie kości, których nie miał Springtrap. Był bardziej podłużny i chudszy. Miał zupełnie nie Springtrapowy endoszkielet oraz 90% mięsa, które miał w FNAFie trójce, zniknęła. Kiedy we FNAFie Security Breach zobaczono Burntrapa, fandom stwierdził, że Scraptrap powinien wyglądać tak jak Burntrap. Oczywiście dostosowany do FNAFa 6, czyli bez glamrockowego endoszkieletu. Bibi najgorszym animatronikiem. Chodzi o to, że Bibi podczas wyjścia FNAFa 2 został uznany za najgorszego animatronika wszech czasów. Z tego powodu, że jego mechanika była na tyle upierdliwa, że wiele graczy odsunęła się od FNAFa 2.
There's no reason to be such a about it. Ow, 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 watch it, ear, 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 ow, ow, that really hurts, ow.
Gdy wchodził nam do biura, zabierał nam latarkę, przez to nie mogliśmy odpędzić Foxiego ani sprawdzić, czy jakiś animatronik jest w biurze. I chyba reputacja Bibi z FNAFa 2 przetrwała aż do dziś i wiele, wiele, wiele osób nienawidzi tego animatronika. W ogóle kiedy robiłem ten materiał, to się zorientowaliśmy z Antkiem, że FNAF obchodzi 8. czy 9. rocznicę. Teraz 30 sekund pozytywki Freddy'ego. FazBear and Friends. Jest to jeden z niewielu projektów animowanych z FNAFa, który robił taką kreskówkę 3D dla najmłodszych z postaciami z FNAFa. Pierwsze 4 odcinki są tylko o FNAFie i są takie bardzo ogólne, a później twórcy zaczęli dodawać postacie, które były na topie. Na przykład Huggy'ego Wuggy'ego, przez co według mnie kreskówka straciła bardzo dużo na wartości. OnAF, FnAC oraz PoPGoes. Są to jedne z trzech największych fangame'ów z świata FNAFa. Five Nights at Candy's, One Night at Flumpty's oraz PoPGoes. Każdy z tych fangame'ów różni się postaciami, mechanikami oraz fabułą. Na przykład Five Nights at Candy's oraz PoPGoes mają po 5 nocy, a One Night at Flumpty's, jak sama nazwa wskazuje, ma tylko jedną noc. Jolly 4. Jest to czwarta gra z serii Jolly zrobiona przez Ivan G na Game Jolcie. Jest ona ciekawa przez to, że jest inspirowana prawdziwą restauracją, która istnieje w prawdziwym życiu. Jollibee. Jest to filipiński fast food, z tego co się dowiedziałem. Samo Jollibee dostało również swoje własne dwa fangame, Jollibee oraz Jollibee 2, ale za dużo kradło od owej restauracji i zostało zdjęte z Game Jolta. Światło we FNAFie. Jest to bardziej moje przyuważenie niż taka bardziej oficjalna ciekawostka, ale i tak stwierdziłem, że warto go tutaj dodać. Chodzi o to, że praktycznie w każdym FNAFie latarka lub też światło ma jakąś swoją mechanikę. We FNAFie 1 pomaga nam zlokalizować animatroniki przy drzwiach. We FNAFie 2 ponownie pozwala nam zlokalizować animatroniki w biurze oraz odpędzić się od Foxy'ego. We FNAFie 3 latarka lub też światło nie odegrały jakiejś większej roli. We FNAFie 4 dzięki niej potrafiliśmy cokolwiek widzieć. W piątce również. W szóstce znowu pozwalała ona nam zlokalizować animatroniki w biurze. W UCN-ie pozwoliła ona nam odpędzić się od paru animatroników w biurze. We FNAFie AR pozwalała ona nam dokładniej widzieć, skąd przybiegnie dany animatronik. FNAF VR to są wszystkie gry, ale złożone w jedną dużą nawijarkę, więc powtórzyłbym się tylko. Oraz po raz kolejny we FNAFie 9 pozwalała ona nam cokolwiek widzieć przy niskiej gammie. W DLC również. Oryginalne plusze. Są to pluszaki z FNAFa 1, które można było kupić <laughs> we FNAFie 1, ponieważ Scott zbierał na zbudowanie następnej gry, FNAFa 2. Grzegorz kontrowersje. Podczas wyjścia FNAFa Security Breach Grzesiu, czyli główny bohater owej gry, został uznany za najgorszego protagonistę FNAFa. Między innymi dlatego, że rozwalił cały zestaw Glamrocków oprócz Freddy'ego. Jedną z bardziej kontrowersyjnych rzeczy było to, że była teoria, że Grzegorz jest bezdomnym. Na szczęście podczas FNAF Security Breach Ruins ta teoria została częściowo obalona. FNAF AR upadł. FNAF AR jest prawdopodobnie jedyną grą z FNAFa, która upadła. Z roku na rok od wyjścia gry coraz mniej graczy zaczęło w nią grać. Wpłynęło na to bardzo dużo czynników.
Między innymi update, który zamienił wszystkie streaki, czyli ile pod rząd zabiłeś animatroników, czy tam pokonałeś, na expa. Owo expa było tak ciężkie do zdobycia, że większość graczy po prostu odeszła od FNAFa AR. Między innymi również sklep, w którym można było zakupić plush suity oraz CPU. Dawko, czyli Lewis K. Dawkins. Urodził się 30 grudnia 1995 roku. Znany jako Dawko, to angielski youtuber zajmujący się grami z FNAFa. I nie tylko, bo robi również teorie lub recenzje pluszanek. Time Crusher FNAF World. Chodzi mi tu o to, że FNAF World miał być takim limbem międzyczasowym we FNAFie. Jeśli miałaby wyjść jakaś nowa gra po czwórce, to postacie z następnych gier miałyby dochodzić do FNAF Worlda. Między innymi tyczy się to następnej ciekawostki, czyli trzeci update FNAF Worlda. W owym update'cie miały dojść wszystkie postacie z SL-a. Finalnie trzeci update porzucono razem z nowymi postaciami, co dla większości osób może być bardzo bolesne po tym, jak drugi update FNAF Worlda był fajny. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ community wzięło w swoje ręce FNAF Worlda. Wyszły albo to modyfikacje do FNAF Worlda, które dodają owe postacie z SL-a, albo zupełnie osobne gry z postaciami i tylko postaciami z SL-a. Wycieki FNAFa Security Breach przez Funko. Funko przed premierą FNAFa Security Breach przedwcześnie udostępniło wygląd figurek z owej gry. Cały zestaw Glamrocków oraz Vanny. Podczas tamtego wydarzenia między innymi potwierdziło się, że nie będzie Glamrock Foxy'ego, czyli dla fandomu w tamtym okresie się poszczęściło. Animacyjne projekty FNAFa. Nie znalazłem za wiele animacji związanych z FNAFem. Wartym wyróżnienia na pewno jest owy Fazbear and Friends, które wymieniłem w poprzedniej warstwie. Five Nights at Music, który robi animacje do muzyki z FNAFa. Animacje z FNAFa zrobione przez GoldenLane Studio są na bardzo wysokim poziomie oraz bardzo przyjemnie się je ogląda. Seria wywiadów z animatronikami zrobiona przez J-Games jest też bardzo animacją na wysokim poziomie, z fajną fabułą, trochę zakręconą, ale bardzo fajną. Oraz Candyland zrobiony również przez GoldenLane Studio. Wyszły, z tego co się nie mylę, dopiero dwa odcinki, ale animacja na tym poziomie to jest coś, coś pięknego. Weekend. Jest to po raz kolejny fangame, który został udostępniony na Game Jolcie, zrobiony przez użytkownika Galwa. Warto o nim wspomnieć, ponieważ wdraża nową, ciekawą mechanikę do gry. Mianowicie, żeby odstraszyć animatroniki od biura, trzeba puścić muzykę z Music Boxa marionetki, konkretniej pluszowej marionetki.
Sama grafika owego fangame'u jest również warta wspomnienia, ponieważ jest bardzo ładna. Nosi taki typowo klasyczny FNAFowy wygląd oraz taki trochę nowy. Powstanie FNAFa. Z początku miała to być gra o dwóch bobrach, które prowadzą rodzinny interes. Sama gra nie była jakimś wielkim czymś, było wiele negatywnych głosów pod ową grą. Jeden z nich powiedział, że owe animacje w grze wyglądają jak animatroniki. Kiedy Scott już chciał się poddać, wymyślił animatroniczny horror znany jako Five Nights at Freddy's. Z perspektywy czasu był to raczej bardzo dobry pomysł. Cutscenki z UCN-a. Są to chyba najdziwniejsze cutscenki z FNAFa. Jedna opowiada z nich, że Freddy nie może poradzić sobie z Foxym, ale w świecie samurajów. Inna to długa opowieść Mr. Hippo, którą wysłuchałem 3 razy i do teraz nie wiem, o czym ona była. Licealne problemy Toy Chiki, które opowiadają o problemach Toy Chiki ze znalezieniem miłości. Oraz jedna już z bardziej konkretnych cutscenek po przejściu 50-20, w której można zobaczyć Golden Freddy'ego, który przesuwa się coraz to bardziej w ciemność. Przechodzimy do ostatnich dwóch warstw. Chciałem tylko powiedzieć, że te warstwy nie będą jakieś łubu-dubu super specjalne. Większość z tych ciekawostek z całego tego icebergu mogliście już znać, ale stwierdziłem, że i tak je tutaj dać dla takich bardziej nowszych osób związanych z FNAF-em. A ci, którzy już znają te ciekawostki, mogą sobie na przykład obejrzeć ten film w ramach odświeżenia ich. VHS-y. Są to animacje o FNAFie stylizowane na kasety VHS z lat 80. Wiele z tych animacji jest bardzo brutalnych oraz bardzo horrorystycznych, ale według mnie i tak warto to obejrzeć dla osób, które lubią horrory albo FNAFa. Lolbit. Jest to recolor Funtime Foxy'ego z FNAFa SL, dodany jako mechanika do Custom Nighta. Żeby odpędzić go od siebie, trzeba było wpisać na klawiaturze LOL. Tak jak przy JJ nie wiemy praktycznie nic o tym animatroniku. Prawdopodobnie nie jest on nawet animatronikiem, tylko twarzą Foxy'ego wyświetlaną na monitorach we FNAFie 5. Pojawił się również w UCN jako jeden z przeciwników. Pudełko z FNAFa 4. Jest to jedna z największych tajemnic w świecie FNAFa, ponieważ po zakończeniu gry FNAFa 4 mogliśmy otrzymać pudełko, w które mogliśmy klikać. Kiedy kliknęliśmy w owo pudełko, mogliśmy poruszać kłódkami, lecz nie mogliśmy go otworzyć. Praktycznie nikt do dziś nie rozwiązał zagadki pudełka. Jedni uważają, że w środku są pluszanki animatroników z FNAFa 1, które symbolizują wrogów we FNAFie 4.
Jeszcze inni mówią, że nic w owym pudełku nie ma. Jeszcze inni mówią, że owo pudełko nie powinno zostać na razie otwarte. A jeszcze inni mówią, że owo pudełko symbolizuje pierwsze cztery gry z FNAFa. The Walten Files. Jest to seria animowana inspirowana FNAFem, ponownie w stylistyce VHS, która porusza takie tematy jak porzucenie, alkoholizm i inne poważniejsze sprawy. Pomimo poważniejszej tematyki, według mnie i tak warto się z nią zapoznać. Koncept arty PoPGoesa. Niewiele osób wie, że PoPGoes miał ponad 4 anulowane gry za sobą. Do owych 4 gier powstało mnóstwo koncept artów, m.in. animatroników. Pomimo iż nie zagłębiałem się za bardzo w te 4 anulowane gry, stwierdziłem, że owe koncept arty są na tyle ładne, że warto o nich tutaj wspomnieć. Oto kilka z nich. XOR oraz RWQFSFASXC. Są to dwa różne animatroniki z różnych gier. XOR to Recolor Didi z UCN-a, a RWQFSFASXC aka Shadow Bonnie jest animatronikiem z FNAFa 2, recolorem Toy Bonniego. Lecz niewiele osób wie, że obydwa te animatroniki tworzą duo. Obydwa są czarne, nie purpurowe jak Purpur Freddy. Nie zabijają nas w serii gier FNAF oraz jedyne, co nam robią, to tylko utrudniają rozgrywkę. Szerzej opowiem o nich w moim filmie o typach animatroników na 500 subskrypcji, więc jeszcze raz zapraszam do subskrybowania. Będzie bardzo warto. Fredbear w UCN-ie. Jest to jeden z easter eggów w UCN-ie. Po kliknięciu w dezaktywującą monetę podczas jumpscare'u Golden Freddy'ego z FNAFa 2 otrzymamy jumpscare Fredbeara. I jak wiele osób podejrzewało, Fredbear to po prostu recolor oryginalnego Freddy'ego z FNAFa 1, tyle że zamiast czarnymi ubraniami to z fioletowymi. Fred Trap. Podczas pierwszych teaserów do FNAFa 3 Scott wypuścił teaser ze Springtrapem z napisem I always come back. Fandom odbił to zdjęcie i wyszedł im Fredopodobny animatronik. Stąd też fanowski pomysł na to, że Springtrap nie jest Springtrapem, tylko Fred Trapem. Samą nazwę Fred Trap również dostał po FNAFie 3, kiedy dowiedziano się, że ten animatronik to Springtrap.
Chuck E. Cheese. Po pierwszych trzech grach FNAFa rozpoczęły się plotki o tym, że w Chuck E. Cheese odbyły się te same wydarzenia co we FNAFie 1. Czyli jeden człowiek wszedł w strój animatronika oraz zaprowadził dzieci na zaplecze. Tam je zamordował i zamiast włożyć je do strojów animatroników jak we FNAFie, zmielił je i dał je do pizzy. Na całe szczęście owe pogłoski okazały się fałszywe. Nic takiego nie miało miejsca w sieci pizzerii Chuck E. Cheese w Ameryce. Day Shift at Freddy's. Jest to chyba najbardziej memiczny fangame FNAFa. A zresztą to ja się będę produkował, oto parę scen.
You know?
Mikebot. Jest to teoria, która została inspirowana serią książek od FNAFa Srebrne Oczy. Mówiła ona, że Mikebot jest, jak sama nazwa wskazuje, duszą Michaela uwięziona w jednym z animatroników zrobionym specjalnie dla niego. Na nieszczęście lub na szczęście owa teoria została obalona przez post Scotta, na którym mówił on, że książki ze serii Srebrne Oczy nie są polem do teoretyzowania. Sparky the Dog. Sparky the Dog jest to animatronik, który występował we FNAFie 1 jako easter egg. Można było go zobaczyć po tym, jak Bonnie wyszedł z backstage'u. Za otwartymi drzwiami można było zobaczyć jego jedno oko oraz kawałek jego pyska. Fandom następnie zrobił swoje i dodał mu cały wygląd, łącznie z kwestiami dialogowymi. I to byłby koniec mojego icebergu. Pomimo tego, że na pewno był krótszy niż inne filmy o tej samej tematyce, to na pewno był on zrobiony 100% przeze mnie. Film był inspirowany również icebergiem Piloxa na temat Transformersów oraz paroma wypowiedziami oraz filmami Ponguja z kanału Ponguj. Chciałem tak tylko jeszcze napomknąć, informacja kompletnie niezwiązana z filmem, że na Game Jolcie, <laughs> Game Jolt, Five Nights at Freddy's oraz Youtooz organizują konkurs, na którym można wygrać figurki od Youtooz oraz kopię gry FNAFa Security Breach. Jest on bardzo prostym konkursem, wystarczy zrobić parę prostych zadań, a do wygrania są bardzo limitowane figurki oraz bardzo fajna gra z FNAFa. Więc myślę, że dla większości osób zrobienie tych paru zadań nie będzie jakimś wielkim problemem. A do wygrania są bardzo fajne rzeczy. Oraz ponownie, jak w poprzednim filmie, dziękuję najmocniej z całego serca za 100 i 250 subskrypcji. Nigdy nie myślałem, że kiedykolwiek tyle będziemy mieć. Wszystkie rzeczy związane z moim icebergiem, czyli na przykład VHS-y, są w opisie, więc też zapraszam do zajrzenia tam. Oraz mam do Was takie małe, drobne pytanko. Czy chcielibyście Q&A ze mną i z Antkiem? Jeśli tak, to możecie pisać komentarze pod tym filmem oraz pod poprzednim filmem z gadania. Jeszcze prawdopodobnie wrzucę jakiś post na społeczność, więc tam też będzie można pisać. A więc dziękuję za obejrzenie mojego specjala na 100 i 250 subskrypcji. Do zobaczenia niedługo.